Dzisiejsze spotkanie pod tytułem Przaja mój Orzegów jest zorganizowane przez Centrum Inicjatyw Społecznych oraz Stowarzyszenie Nasz Orzegów. Chcemy tym dzisiejszym spotkaniem zainicjować powstanie Orzegowskiego Klubu Trzeciego Wieku.
Witam bardzo serdecznie i naprawdę jestem bardzo, bardzo wzruszona, że tyle osób na nasze zaproszenie odpowiedziało.
Tutaj w tej części Orzegowa mieszka wielu seniorów i chcielibyśmy kontynuować takie regularne spotkania z mieszkańcami Orzegowa, od których możemy się wiele dowiedzieć. Wierzymy, że to spotkania nas ubogacą.
Orzegów kojarzy mi się zawsze z moim dzieciństwem. Nie mieszkam już tutaj dawno w Orzegowie, bo czterdzieści pięć lat temu wyprowadziliśmy się do Katowic, ale z przyjemnością wracam tutaj właśnie do tego miejsca. Mogę powiedzieć, że to jest moja taka mała ojczyzna.
Zawsze tu też przyjeżdżam z taką wielką radością, że spotkam znowu jakichś znajomych, mam tu jeszcze koleżanki, z którymi chodziłam do szkoły. Jest to moje miejsce na ziemi.
A jakie wrażenia ma Pani z dzisiejszego spotkania z mieszkańcami Orzegowa?
Wzruszona jestem, bardzo mi się podoba. Myślę, że to chyba troszkę ożywi tu i tych ludzi, i to miejsce, i będą wspomnienia jakieś.
Nie goń mnie, karliczku.
Chwile, które dzisiaj tu spędzamy, my jako młodzież spędzaliśmy w dawnym Domu Kultury, który nazwany był Domem Huloka. I tam właśnie młodzież w różnych sekcjach, których było bardzo dużo, bawiła się, spędzała swój wolny czas. Również w tym Orzegowie kwitło życie sportowe. Mieliśmy kilka sekcji piłkarskich, mieliśmy gimnastyków z mistrzami Polski w gimnastyce, mieliśmy bokserów z wicemistrzami Polski, mieliśmy ping-pongistów, mieliśmy szachistów. Także cała gromada ludzi zbierała się i cieszyła się z zwycięstw i ewentualnych porażek. Ale naprawdę Orzegów w tym okresie czasu należał do jednych z lepszych dzielnic w tym rejonie.
Widać, że ludzie są zżyci z sobą. To widać na ulicach, to widać w kościele, widać tą taką wspólnotę orzegowian.
Zaprosiliśmy dzisiaj na tą inaugurację Orzegowskiego Klubu Ślązaka roku dwa tysiące siódmego pana Norberta Klosę.
Poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina.
Ta, pieś- ta pieśniczka u nas zna każdy. Ino czy ta historia o Karolince może prawdziwo albo zmyślono. Wiecie, mnie się zdo, że to prawda. Ino prawda nie jako w bojce, bo przeca ta miłość może smutnawo na końcu.
Zaprosiliśmy również pana Roberta Kiera, który wspaniale przygrywa na akordeonie. Dzisiaj chcielibyśmy pokazać mieszkańcom Orzegowa pierwszą część filmu, archiwum takiego, które chcemy stworzyć, będącego zapisem wspomnień orzegowskich.
No ale tak to było spokojnie u tych gospodarzów, gdzie my zawsze na letnisko jeździli, tam by byli, tam by jedli, nie, tam by żyli, i, ale nie wiedzieli nic o tu, o, o domie, co się dzieje, co się dzieje z ojcem.
Chcielibyśmy również opowiedzieć o śląskich tradycjach wielkanocnych.
A teraz takie poważne sprawy jak Środa Popielcowa. No dzisiaj wiąże się z tym, że idziemy, posypią nas popiołem, ale tak naprawdę kiedyś to był ogromny symbol. I te faktycznie te, te siedem tygodni, który trwał ten post, czyli te czterdzieści dni, to oczywiście Kościół katolicki nazywa okresem Wielkiego Postu.
Bardzo nam zależy na tym, żeby kultywować śląskość, chcemy pokazywać śląskie tradycje i dlatego też w tym duchu został dzisiejszy program przygotowany.